Dzień dobry, witajcie w kolejnym flashu. Dziś przyjrzymy się dokładnie najlepszemu w tym roku iPhone'owi, czyli świeżo zaprezentowanemu modelowi piętnaście Pro Max. Wstęp do serii piętnaście poczyniłem wczoraj, więc pozwólcie, że dziś do meritum przejdziemy od razu. iPhone piętnaście Pro Max to według Apple ponownie zupełnie nowy design i ponownie średnio można się z tym zgodzić. Myślę, że nawet znaczna część doświadczonych użytkowników jabłkofonów miałaby problem, żeby z odległości metra rozpoznać, co jest modelem z serii piętnaście, a co modelem z serii czternaście, szczególnie w tym niepozornym czarnym kolorze. Jak się jednak przyjrzeć bardzo dokładnie, można dostrzec, że krawędzi korpusu są ciut, ciut zaoblone, co poprawia uchwyt. Ramki ekranu są ciut, ciut mniejsze, a sam smartfon jest ciut, ciut niższy i ciut, ciut węższy, ale za to ciut grubszy. Po wzięciu w dłoń okaże się też, że model nowszy jest lżejszy, o dziewiętnaście gramów, jeśli ktoś chciał być precyzyjny, ale niestety Pro Max nadal jest po prostu duży i ciężki. Najważniejsza zmiana z zewnątrz to jednak zastosowanie nowego materiału. Korpus urządzenia jest pokryty mniej więcej milimetrową warstwą stopu tytanu klasy piątej z charakterystyczną szczotkowaną fakturą. I jasne, to brzmi dobrze, ale tu i teraz ciężko rozsądzić, czy w istocie jest dobre dla użytkowników. Rzecz w tym, że tytan jako taki jest metalem znacznie bardziej twardym niż stal szlachetna czy aluminium. I pierwsze drop testy, które możecie znaleźć w sieci, wskazują, że ta zwiększona sztywność oznacza także zwiększone ryzyko pęknięć tafli szkła podczas upadków. Ja celowo testować nie mam zamiaru, ale no niestety, przykładów potwierdzających tę tezę jest już sporo. Zakowi z kanału Jerry Rig Everything udało się nawet strzaskać plecki przy próbie zgięcia sprzętu. Nie wygląda to dobrze. Na pocieszenie tył można od teraz łatwiej i taniej wymienić. Trzykrotnie taniej, więc szałowo. Zanosi się jednak na to, że Apple odbije to sobie w częstotliwości tych wymian. Nierozbity piętnaście Pro Max jest oczywiście wodoodporny zgodnie z normą I P sześćdziesiąt osiem. Tafla na froncie to Ceramic Shield, czyli że autorskie szkło od Apple bardziej odporne na zarysowania, a sprzęt występuje w czterech bardzo metalicznych, stonowanych kolorach. Mnie do testu trafił się chyba ten najmniej ciekawy. I przy okazji, gdzieniegdzie w sieci możecie znaleźć info, że ta tytanowa rama jest źle spasowana albo przebarwiona. W moim egzemplarzu kwestia nie występuje. Żebyśmy mieli lipę za sobą. Wraz z piętnastkami Apple zaprezentowało etui z nowego, w pełni ekologicznego materiału, który nazywa się tkaniną Fine Woven i dla Pro Maxa kosztuje jedynie trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Zdaje się, że tyle samo kosztował pokrowiec skórzany, który został w ten sposób zastąpiony. Problem tylko taki, że ten materiał sprawia fatalne wrażenie. Zalatuje tanizną, sztucznością i plastikowymi pseudotkaninami z lat osiemdziesiątych, a na dodatek łatwo się niszczy. Gorąco odradzam. Wracając do telefonu. Nowy jest oczywiście procesor i dodatkowo wykonany w technologii trzech nanometrów. Nazywa się A siedemnaście Pro, rozpędza się do trzech i siedemdziesięciu ośmiu setnych gigaherca i wspiera go więcej ramu niż przed rokiem, osiem gigabajtów, plus oczywiście nowy układ graficzny. Moce obliczeniowe są tak dobre, że Apple chwali się, iż piętnaście Pro i piętnaście Pro Max mogą służyć za przenośne konsole. Wspierają nawet sprzętowe przyspieszenie ray tracingu.
Ale ja na gamingu, szczególnie mobilnym, znam się jak świnia na gwiazdach, więc odsyłam do Michała Pisarskiego, on wam powie, czy jest w tym jakaś prawda. Kolejną nowość część sadowników uzna zapewne za gwałt na ich przyzwyczajeniach. W iPhone'ie piętnaście Pro Max nie ma już suwaczka wyciszania, jest konfigurowalny przycisk. Domyślnie po dłuższym wciśnięciu on też pozwala na wyłączenie dzwonka, ale w ustawieniach w bardzo ładnym skądinąd podmenu można mu przypisać w zasadzie dowolną funkcję, włącznie z możliwością otwierania dowolnej aplikacji. To mi się podoba, nawet bardzo, choć szkoda, że nie wykorzystano szansy i nie da się przypisać mu kolejnych skrótów po dwukrotnym wciśnięciu albo pojedynczym kliku. Może kiedyś. Od strony łączności. piętnaście Pro Max ma nowy, lepszy chip Ultra Wideband z większym zasięgiem umożliwiającym bardziej precyzyjne lokalizowanie innych sprzętów czy ludzi. Tak jak wspominałem we wczorajszym odcinku, iPhony wreszcie przeskakują na U S B C i w przypadku modeli Pro to jest U S B trzy zero, więc z prędkościami do dziesięciu gigabitów, umożliwiającymi na przykład nagrywanie wideo bezpośrednio na zewnętrzny dysk S S D i oczywiście także ze wsparciem dla DisplayPort i ładowania zwrotnego. A na koniec nowości zostają nam aparaty. Główny nadal ma czterdzieści osiem megapikseli, przysłony jeden osiem, autofocus Dual Pixel, stabilizację Sensor Shift drugiej generacji i jest wspierany lidarem, a szeroki kąt nadal ma dwanaście megapikseli, pole widzenia sto dwadzieścia stopni, światło dwa dwa i autofocus Dual Pixel, ale poważne zmiany dotknęły zoom. Rozdzielczość i wartość przysłony są takie same jak przed rokiem, dwanaście megapikseli i dwa osiem. Zmieniła się natomiast konstrukcja. Teraz to jest coś na kształt peryskopu znanego z telefonów z Androidem od dłuższego czasu, z pięciokrotnym przybliżeniem domyślnym, dziesięciokrotnym bezstratnym, Apple nazywa je nawet optycznym i maksymalnie dwudziestopięciokrotnym. Ten moduł także jest stabilizowany i także ma autofocus Dual Pixel, więc korzystający z całości matrycy. Zastosowanie takiego obiektywu w połączeniu ze zwiększeniem do dwudziestu czterech megapikseli domyślnej rozdzielczości zapisywanych zdjęć pozwala na używanie znacznie szerszego zakresu ogniskowych. Ale kurczę, Apple chyba trochę ponosi w przekazie marketingowym. Na stronie producenta wyczytałem, że telefon ma de facto jeszcze jeden teleobiektyw, którego tak naprawdę nie ma, a z materiałów prasowych dowiedziałem się, że piętnaście Pro Max może zastąpić siedem obiektywów o różnych ogniskowych, bo tyle stopni przybliżenia można sobie ustawić w interfejsie. To oczywiście kreatywne nadużycie, ale a nuż ktoś będzie chciał sobie cyknąć fotę z powiększeniem jeden i dwie dziesiąte raza, zamiast później w galerii dociąć fotę. Do tego dochodzi mnóstwo poprawek tam i siam, jak na przykład w kwestii nagrywania w ProRes i Log, ale zapytajcie, co o tym sądzi Marcin Połowaniuk z kanału o technologii, zawodowiec w temacie fotowideo, spoiler alert, nic dobrego. Same foty też mnie co nieco zaskakują, szczególnie te nocne. Są znacznie bardziej kontrastowe i po prostu ciemniejsze niż w poprzedniku czy iPhone'ie piętnaście. I okej, można uznać, że takie wykończenie Apple uważa za lepsze, ale kurka wodna momentami jest bardzo, bardzo ciemno. Zresztą ocencie sami, czy się przypadkiem nie czepiam. Na plus zaliczam jednak bez wątpienia działanie nanopowłoki, którą jest pokryty obiektyw głównego modułu. Ona ma niwelować refleksy i w istocie to czyni, choć nie wtedy, gdy światło wpada do aparatu pod dużym kątem. Reszta telefonu to zaś powtórka z rozrywki, czyli z czternaście Pro Maxa albo z piętnastki, o której była mowa wczoraj.
Głośniki stereo, rozpoznawanie twarzy i brak czytnika linii papilarnych, obsługa eSIM-ów, najpewniej dwudziestosiedmiowatowe ładowanie po kablu i piętnastowatowe przy użyciu akcesoriów MagSafe, albo o połowę wolniejsze, jeśli użyjecie zwykłego Qi, dynamiczna wyspa, taki sam jak przed rokiem ekran, Always on Display na wyłączność w modelach Pro oraz większa o dziewięćdziesiąt dziewięć miliamperogodzin bateria, ma ich cztery tysiące czterysta dwadzieścia dwa. iPhone piętnaście Pro Max nie jest dostępny w wersji sto dwadzieścia osiem gigabajtów, pamięć zaczyna się od dwustu pięćdziesięciu sześciu giga, a kończy na jednym terabajcie. Cena natomiast startuje od siedmiu tysięcy stu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Mniejszego iPhone'a piętnaście Pro można kupić za sześć tysięcy bez złotówki, ale z tą o połowę mniejszą pamięcią. I sprzęt niestety nie ma tego teleobiektywu z pięciokrotnym przybliżeniem. Co sądzicie o nowym iPhone'ie piętnaście Pro Max? Czy warto się na niego przesiadać? Czy nowości, które są na pokładzie, zaparły wam dech w piersiach? Napiszcie, co sądzicie w komentarzach. Ja tymczasem się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!